Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Wieczór poezji odbył się w miniony piątek w kępińskim pubie Gramofon. Swoją nową antologię wiersze zaprezentowali członkowie Kępińskiego Koła Literatów. W antologii znalazły się wiersze takich autorów jak Renata Adamska, Monika Banaś, Danuta Zofia Buks, Józef Frąckowiak, Aleksandra Jokiel, Marek Kowalski, Ewa Maciejewska, Jadwiga Miesiąc, Andrzej Mularczyk, Anna Niesobska, Marek Paprocki, Kinga Szczupak, Beata Szymoniak, Elizabeth Wawrzyniak i Piotr Wieczorek. Nad całością prac nad książką czuwały Renata Adamska i Danuta Idzikowska, a grafiką zajął się Adam Kurzawa. Wydawcą tomiku poezji jest Stowarzyszenie Edukacji Artystycznej Dzieci i Młodzieży oraz Komunikacji Społecznej Nadwrażliwi.
Antologia Koła Kępińskich Literatów to dzieło zbiorowe, w którym znajdują się różnego rodzaju wiersze, i rymowane, i białe, w których można znaleźć pełny zakres praktycznie aspektów życia. Od miłości po smutek, od smutku po refleksję, aspekty filozoficzne. Jest to wzbogacone rysunkami Adama Kurzawy.
Podczas piątkowej promocji autorzy zaprezentowali swoje wiersze publiczności, która licznie zebrała się, aby posłuchać twórczości kępińskich poetów. Wieczór urozmaicił wykładem o istocie poezji dr Wiesław Przybyła, który jednocześnie dokonał korekty antologii. Miłośnicy poezji mogli również posłuchać utworów z najnowszej płyty kępińskiego barda Marka Kowalskiego. Literaci zebrali wiele pochwał, gratulacji i życzeń. Wszystkich, którzy chcieliby stać się posiadaczami antologii, odsyłamy do Kępińskiego Koła Literatów.